Możemy przejść do najważniejszego elementu początku każdej sesji, czyli chłopaki, opowiedzcie, co stało się na ostatniej sesji.
Zostaliśmy bohaterami.
O, <laughs> najważniejsze to się stało.
Tak. <laughs> No tak, to na początku poprzedniej sesji zostaliśmy mianowani jako bohaterowie miasta. Dostaliśmy jakąś tam gotówkę. Po czym dostaliśmy zadanie, żeby tak jednak pozbyć się Terry. No więc jak to my? Poszliśmy do magazynu, który poprzednio spaliliśmy. Od tego zaczęliśmy. A nie, musieliśmy znaleźć jej tych chorążych, nie chorążych. No, wiecie, o co chodzi. Więc poszliśmy do magazynu, który wcześniej spaliliśmy.
Poruczniku.
I ja swoim sokolim wzrokiem wypatrzyłem, że mimo całego miasta przejeżdżającego w tą i we w tą, te jedne ślady prowadzą do drugiego magazynu, bo wychodziły z tego magazynu. Ja nie jestem dobry w odpowiadaniu.
Sam się wyrwałeś.
Nie no dobrze, no ale nie powiedziałeś nic złego nie powiedziałeś.
No wiem, tak, bo nikt się inny nie chciał wyrwać.
Nic nie przerywam.
Więc poszliśmy do drugiego magazynu, gdzie Arin pięknie zablefował jaki? Porucznika. O, tak, porucznika Terry do wyjawienia nam jej kryjówki.
Tak. A Galiona.
No i szybkim krokiem podążyliśmy do tej kryjówki, pobiliśmy Terrę, zdobyliśmy jeszcze więcej pieniędzy i zostaliśmy jeszcze większymi bohaterami.
To prawda.
Dziękuję bardzo.